Patryk holuje karpika, bo wygnali nas niestety z Big Game. Jesiotrów dzisiaj nie wolno łowić, bo coś jest z wodą, zdychają ryby im. I niestety łowimy karpiki. Chciał, nie chciał. Ale ty, to jest grubas! Ale duży! O matko, ty, waga potrzebna. O największy chyba z tej wody. Ale piękny. I na co? Na punkt G.
Nie, to na oszusta.
Jasne, że... A jo, na oszusta.
Daria, trzymaj wędkę, nie uciekam, dobra?
Jezu, jaki potwór. Tu masz z tyłu moją kołyskę. Tutaj kołyskę?
Daj na środek.
Ole byk.
Może 13-14.
Ale ja pierdykam.
A my tu se gadu gadu.
Ja pierdykam i na oszusta, na malutkiego waftersika. No dacie wiarę?
Pa, i zerwał przypon już teraz.
No teraz się zerwał, to już teraz mógł. Ja pierdykam. Zobaczcie tego smoka. Aha. Ale mu odwala.
No.
Tu są takie ryby?
Dawaj wagę.
Tu są takie wieloryby? <laughs> No nie wierzę, po prostu waga, waga, gdzie jest waga? Gdzie jest waga? Patryk, nie wiem, gdzie jest waga. A tu jest waga, dobra. Tylko dasz radę sam go zważyć, bo ja filmuję, to wiesz, będzie mi ciężko.
No.
Ja pierdykam, jakie bydlaństwo.
13. 13,5.
13,5 kilo. Ho, ho.
Daria, poprosiłem cię o wodę, weź przynieś go, polejemy, dobra?
Tu mam wodę.
No to będzie ładny filmik z ładnym karpikiem. Ale jaki on jest gruby. Jaki szeroki w ogóle, nie? On pływa, kurwa, w kołysce. <laughs> Ej, a jaką ma tą, jakoś ten trądzik dostał czy coś. <laughs>
Teraz jest waleczna, kurwa, nie walczył tak jak na taką rybę.
No. I na metodę, no kurde, nie wierzę. Karpiówki w wodzie, a na metodę takie sztuki biorą. No ten jest przepiękny. No Patryk, kurde. Trochę poszalałeś, ci powiem.
Daria, z kogoś on się śmiał, nie, że złapać nie umie. Ole piękny, o.
Czekajcie, bo jest ciężko.
No, no.
Nie da się, nie da się.
Śliczny.
Poczekaj, niech on się uspokoi.